Mój przedmówca głosem prawie radiowym, czego mu zazdroszczę, zakończył swoje wystąpienie takim oto hasłem. Każda szkoła ma, swój, ma swoją historię, a nasza jest, a nasza ma ją naprawdę wyjątkową. Ja się pod tym zdaniem podpisuję. Jest rok czterdziesty piąty. Maj dwudziestego drugiego przybył do Raciborza Florian Chroboczek jako pełnomocnik Ministerstwa Oświaty, aby rozpocząć organizowanie szkoły zawodowej. Chroboczek zajął budynki przy ulicy Roosevelta sześć i Roosevelta osiem, podkoduje przed wojną Hohenzollernstrasse, a po wojnie Roosevelta, a w czterdziestym ósmym już ulica Małgorzaty Fornalskiej. Mowa tu o dwóch budynkach obecnej budowlanki, obecnego gastronomika. W budynkach tych za czasów niemieckich mieściła się szkoła dokształcająca zawodowa. W myśl zarządzenia Ministerstwa Oświaty w budynkach szkolnych miały być organizowane szkoły tego samego typu. Pierwszą zorganizowaną szkołą była publiczna szkoła dokształcająca zawodowa. Budynek przy ulicy Fornalskiej osiem był nienaruszony i miał kompletne wyposażenie łącznie z kancelarią. Budynek ten został w dniu szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku podpalony i wewnętrzne urządzenia spłonęły całkowicie. Budynek przy Fornalskiej sześć zajmował oddział Wojska Polskiego do dnia dwudziestego czwartego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Po doprowadzeniu części budynku do stanu używalności na parterze i piętrze rozpoczęto naukę w dniu piętnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Stąd ta dzisiejsza uroczystość nie jest przypadkowa, bo piętnastego października. Uczniów było początkowo dwunastu i wszyscy miejscowego pochodzenia. Uczniowie, uczniów tych przysłali mistrzowie rzemiosła, gdyż u nich uczyli się, a równocześnie mieli obowiązek uczęszczania do szkoły trzy razy tygodniowo od godziny szesnastej do dziewiętnastej. Nauka odbywała się początkowo dwa razy w tygodniu po cztery godziny. Chroboczek był sam i pełnił wszystkie funkcje kierownika i nauczyciela. Przy końcu roku było uczniów dwudziestu ośmiu. Rok czterdziesty szósty. Ogłoszono zapisy do szkoły i z dniem pierwszego września uruchomiono jedną klasę stolarską i dwie klasy dokształcające różnych zawodów. W klasie stolarskiej było początkowo siedmiu uczniów, a przy końcu roku szkolnego osiemnastu. Klasy dokształcające obejmowały różne zawody i miały łącznie dwudziestu sześciu uczniów. Szkoła otrzymała nową nazwę Publiczna Średnia Szkoła Zawodowa. Przeprowadzono resztę remontów i doprowadzono budynek do całkowitej używalności.
Warsztaty szkolne. Warsztaty szkolne uruchomiono początkowo w budynkach przy ulicy Batorego siedem, a w roku czterdziestym ósmym zorganizowano warsztaty przy zakładach elektrod węglowych. Internat. Internat uruchomiono pierwszego września czterdziestego siódmego roku przy ulicy Batorego siedem. I ten internat był do lat dziewięćdziesiątych. Część z absolwentów tutaj obecnych pewno tam zamieszkiwało. W budynku przy ulicy Batorego dziewięć na parterze uruchomiono laboratorium chemiczne, do którego urządzenia wykonały warsztaty szkolne. W pięćdziesiątym piątym roku uruchomiono kolejne warsztaty przy ulicy Hanki Sawickiej. Oj, przepraszam, pomyliłem się. Rok czterdziesty ósmy. Zorganizowano klasy stolarskie, malarskie i ślusarskie. Trybuna Robotnicza, poczytna w tych czasach, opublikowała artykuł: na drodze pomyślnego rozwoju znajduje się publiczna szkoła zawodowa w Raciborzu, licząca dziewięć klas i trzystu dwudziestu pięciu uczni. Kropka. Również uruchomiono liceum chemiczne czteroletnie dla absolwentów klasy siódmej szkoły podstawowej. Rok pięćdziesiąty pierwszy. Zmieniono nazwę szkoły na Zasadniczą Szkołę Zawodową Metalowo-Budowlaną. Powstały klasy metalowa, stolarska oraz różnych zawodów. Rok pięćdziesiąty trzeci. Trzeci rok istnienia Technikum Gospodarki Komunalnej. Nowym dyrektorem został Augustyn Leśnik. Członkowie cechu podejmują decyzję o odbudowie budynku przy ulicy Kilińskiego, należącego do przedwojennej parafii ewangelickiej. Nowa siedziba cechu ma być pomnikiem rzemieślniczego czynu społecznego z okazji tysiąclecia państwa polskiego. Rok pięćdziesiąty siódmy zmieniono nazwę na Technikum Budowlane i Szkołę Rzemiosł Budowlanych w Raciborzu. Rok pięćdziesiąty ósmy. Zmiana na stanowiskach wicedyrektorów i pojawia się nazwisko Augustyna Leśnika oraz znanego absolwentom y, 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 genialnego człowieka, konstruktora pana Piotra Michalczuka, który został zastępcą do spraw szkoleniowych. W roku sześćdziesiątym trzecim ze struktur szkoły odchodzi technikum mechaniczne, przenosi się na ulicę Zamkową i z relacji pana Bernarda Korzonka, który w tym właśnie roku rozpoczynał szkołę swoją właśnie zawodową, marsz uczniów i pracowników obecnego mechanika, przemarsz przez miasto z udziałem telewizji odbył się o godzinie ósmej albo dziewiątej. Do nowej siedziby, do dzisiejszej Politechniki nad Odrą. trzydziestego sierpnia sześćdziesiątego trzeciego roku odbyła się pierwsza Rada Pedagogiczna. Obradom przewodniczył dyrektor Ryszard Dobosz, a wicedyrektorem była pani Henryka Baranowska. Rok siedemdziesiąty szósty. Do szkoły przybyli specjaliści Alojzy Lazar, Dorota Fac, Marian Półgrabia. Szkoła jest jak kombinat, liczy czterdzieści pięć klas.
W roku siedemdziesiątym czwartym Zespół Szkół Budowlanych został powołany Zespół Szkół Budowlanych, w skład którego weszło Technikum Budowlane i Zasadnicza Szkoła Zawodowa. W tym samym roku powołano Liceum Zawodowe w obecnym gastronomiku, kształcące w zawodzie kelner bufetowy, a potem w zawodzie gastronom. W roku siedemdziesiątym szóstym przeniesiono do gastronomika, ale przepraszam za te skróty, ale to lepiej się będzie Państwu rozumiało, bo tak skacze budowlanka gastronomik. Przeniesiono do gastronomika ze szkoły podstawowej numer dwa zasadniczą szkołę rolniczą kształcącą w zawodach ogrodnik i wiejskie gospodarstwo domowe. I zespołu szkół rolniczo-usługowej puka piętnastoletni Jacek. Spędził tam cztery lata. Poznał wielu ludzi, których szanuję do dzisiaj. Drodzy uczniowie, szacunek mam przez czterdzieści pięć lat. Skończyłem w osiemdziesiątym czwartym i wróciłem na Wileńską sześć w osiemdziesiątym dziewiątym już jako nauczyciel. Można? Można. Rok dziewięćdziesiąty powołano technikum gastronomiczne, które kształci w zawodzie żywienie zbiorowe. Rok później powstaje technikum chemiczne o specjalności analiza chemiczna. Rok dziewięćdziesiąty pierwszy Zespół Szkół Rolniczo-Usługowych zmienia swoją nazwę na Zespół Szkół Zawodowych w Raciborzu. W dziewięćdziesiątym piątym utworzone zostało Liceum Rolnicze, a w roku następnym Liceum Krawieckie. I przeskok do współczesności, rok dwa tysiące piętnasty, który w mojej subiektywnej ocenie jest rokiem przełomowym dla dzisiejszego centrum. Powstały dwa centra. Centrum Kształcenia Zawodowego Ustawicznego numer dwa Mechanik w Raciborzu na bazie Zespołu Szkół Mechanicznych oraz Centrum Kształcenia Zawodowego i nasze centrum, Centrum numer jeden na bazie Zespołu Szkół Budowlanych i Rzemiosł Różnych, Zespołu Szkół Zawodowych i Zespołu Szkół Ekonomicznych. Siedzibą szkoły stała się ulica Gimnazjalna trzy. Dyrektorzy centrów uporządkowali kierunki kształcenia zgodnie z profilem szkół. Do dzisiaj ten porządek jest, to zasługa dyrektora Centrum numer jeden i dyrektora Janowskiego, dyrektora Centrum numer dwa. Nasz profil w technikum pozostał gastronomiczny, hotelarski, chemiczny i budowlany. W szkole zawodowej pozostały zawody takie jak cukiernik, kucharz, fryzjer, murarz, monter sieci, czyli tu się nic nie zmieniło. W roku dwa tysiące osiemnastym ze struktur Centrum numer jeden wyłączono Zespół Szkół Ekonomicznych, który z powrotem stał się szkołą niezależną, a siedziba Centrum numer jeden wróciła na Wileńską sześć.
Okres dziewięciu, dziesięciu, przepraszam, lat istnienia centrum w mojej subiektywnej osobie, powtórzę teraz, ocenie powtórzę teraz jeszcze, jest czasem wielu pozytywnych zmian. Dokonano reorganizacji w obszarze administracji szkoły. Szkoła została poddana wielu remontom poprawiającym warunki pracy uczniów i nauczycieli. Dostosowano pracownię do nauki zawodu zgodnie z obowiązującymi wymogami. Powstały nowe pracownie gastronomiczne, laboratorium chemiczne, pracownie budowlane, pracownia architektury i krajobrazu, pracownia hotelarsko-turystyczna, pracownia fryzjerska, pracownia geodezyjna, pracownia projektowania i wykonywania wyrobów odzieżowych i tak dalej, i tak dalej. Wymieniono wszystkie komputery nauczycielskie oraz w pracowniach na nowe. Budynek dostosowano do wymogów P P O S oraz dla osób z niepełnosprawnościami. W budynku budowlanki zamontowano dźwig osobowy, zwyczajnie zwanym windą. Pracownie oraz ich doposażenie były dofinansowane z pozyskanych środków Unii Europejskiej. Wymienię trzy. Nowoczesne pracownie nauki zawodów w powiecie raciborskim, podniesienie jakości kształcenia zawodowego w powiecie raciborskim, etap pierwszy i drugi, na łączną kwotę pięć milionów trzysta trzydzieści tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt trzy złote. Budowlanki Jerzy Laska do roku osiemdziesiątego, Zbigniew Wawryta do roku dziewięćdziesiątego, Małgorzata Kolos od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego do dwa tysiące siódmego i moja skromna osoba od dwa tysiące siódmego do dwa tysiące piętnastego. W tym miejscu pozdrawiam Państwa w imieniu pani dyrektor Małgorzaty Kolos, dzisiaj Małgorzaty Witkowskiej. Serdecznie pozdrawiam. Rok sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt sześć, pan Stanisław Przybysławski od roku sześćdziesiąt sześć do osiemdziesiąt dziewięć, pani Dorota Fac od roku osiemdziesiątego dziewiątego do dwa tysiące czwartego, pani Bo-, Bożena Chudzińska-Latacz od roku dwa tysiące czwartego do dwa tysiące czternastego i rok szkolny dwa czternaście dwa piętnaście pani Marzena Mroczek. Składam wszystkim, wszystkim związanym z naszym centrum wyrazy podziękowania za każdy najdrobniejszy gest. Dziękuję obecnym i byłym pracownikom za zaangażowanie w wspieranie edukacji młodych ludzi. Taką mamy misję. Wszystkim Państwu gratuluję, że interesujemy się oświatą. Mam nadzieję, że do kolejnego lecia, może osiemdziesięciu pięciu, a może dziewięćdziesięciu. Mam takie marzenie, żeby tych czasów z Państwem dożyć. Dziękuję bardzo za uwagę.